Siema! Witam w pierwszym filmie, a pierwszym filmem jest film informacyjny, czyli co się będzie znajdować na tym kanale. To jest bardziej kanał stworzony dla takich jakby gamerów, to jest taki kanał gamingowy, czyli po prostu będą tutaj gry wrzucane. Ale nie zawsze, to tak go się nie trzymajmy. Z gier będę nagrywała Among Us, Brawl Stars, Clash Royale i inne gry, które polecicie, zapraszam do komentarzy. Gry mobilne będą przez kilka miesięcy, potem dołączą do tych gier mobilnych komputerowe gry, więc nie będzie tylko albo jakaś, nie wiem, komputerowa albo mobilna, nie, będziemy to mieszać. No i po prostu jakby z tych komputerowych gier będzie to Fortnite, CSGO i inne gry też polecane przez Was. Filmy będą się pojawiać w poniedziałek, środę, piątek i niedzielę, czyli dzisiaj i to w sumie tyle. Nie wiem, co dalej powiedzieć. Jak macie jakieś pytania, to pisać w komentarzach, zachęcam. No, ja się z wami będę żegnał, taki szybciutki filmik, ogólnie tam gdzieś, nie wiem, o 15 będzie drugi film, to z Among Us, to ten pierwszy jakby już taki o grze. To tyle.
Naua.